Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z gry Farming Simulator 2013. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić moje maszyny. To jest Ursus C363P z modu Realistic. To jest Ursus C330, pełny skrypt z turem. Ostatni ciągnik to będzie Ursus C360. Pełny skrypt, też z turem. Tu jest prasa Sipma kostkująca. Tu jest talerzówka. Tu pług sześcioskibowy. Tu jest kombajn Forstreet. Proszę bardzo. Tu jest header do Forstreeta 8-metrowy. Są dwie przyczepy D47 na zboże. I ostatnie, co wam pokażę, to będą dwie przyczepy na bele. O, tu są PKK V449. Jak już mówiłem, to są na bele. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. W następnym filmiku będą żniwa. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.